Dzień dobry Państwu, nazywam się Helena Czernek. Jestem współautorką projektu Mezuza z tego domu oraz wystawy Mezuza Pamięć Tożsamość. Mezuza jest to pojemniczek ze zwojem, z fragmentem Tory, Księgi Powtórzonego Prawa, który umieszcza się w takim jak ten pojemniczku. Następnie taką mezuzę mocuje się na drzwiach, na futrynach drzwi. Takie mezuzy tradycyjnie znajdują się w żydowskich domach. Znajdowały się także w większości żydowskich domów na terenach przedwojennej Polski. Jednak razem ze zniknięciem społeczności żydowskiej zniknęły też mezuzy. Czasem udaje się znaleźć ślady takich mezuz. I to jest właśnie podróż, którą prowadzimy przez ostatnich 6 lat w poszukiwaniu śladów po mezuzach, czyli miejsc, gdzie dawniej znajdowały się mezuzy. I temu tematowi poświęcona jest wystawa Mezuza Pamięć Tożsamość, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. Jest to taka podróż w czasie. Jest to podróż, dzięki której możemy odkryć historię 100 różnych śladów po mezuzach z terenów Polski, dawnej Polski, czyli dzisiejszej Ukrainy i Białorusi, ale także Rumunii oraz Maroka. Bardzo serdecznie zapraszamy już za parę dni otwarcie wystawy.